Za tym narzędziem, toporkiem udało mi się wyrąbać fajny przerębel. Zresztą sami zobaczcie. Fajnie tutaj udało się zrobić dojście. Trochę lodu tutaj mam koło siebie, jak widać. O. O. Momentami jest wąsko, no ale na tym polega przerębel, żeby się dostać do wody. O tak. O. Teraz chwilę tu posiedzę, bo nie po to tyle rąbałem, żebym uciekał tak szybko. Tak mówię, jest 15, ale jest naprawdę dobrze. Po wyrąbaniu przerębla jest mi tak gorąco, że cieszę się, że woda jest zimna. O, naprawdę jest super. Zresztą zobaczcie sami. O, lodu dość. Polecam serdecznie morsowanie. Pozdrawiam Was jeszcze raz.